Witam. Prezentujemy wyjątkową nieruchomość z dużym potencjałem, która jest na sprzedaż. Nieruchomość znajduje się w Gdańsku przy ulicy Sopockiej 17.
You can watch me.
W jej skład wchodzi działka o powierzchni 856 m2, na której znajdują się następujące zabudowania. Warsztat samochodowy z kanałem, biurem, zapleczem sanitarnym oraz drugim dużym pomieszczeniem, które można wykorzystać jako oddzielna pracownia, sklep, poczekalnia dla klientów i wiele innych. Nad warsztatem znajduje się pierwsze z trzech mieszkań, składające się z dwóch pokoi, łazienki oraz przestronnej kuchni. Drugie mieszkanie, składające się z dwóch pokoi na pierwszym poziomie, łazienki oraz kuchni, a na drugim poziomie trzeci pokój z wyjściem na duży taras.
Days.
Trzecie mieszkanie składa się z dwóch pokoi, łazienki, kuchni oraz niskiego strychu.
Away.
Wychodząc na tył, znajdziemy kolejne pomieszczenia, które świetnie sprawdzą się jako domek dla gości. Znajduje się tam także wejście od strony szlaku w lesie oraz drugie wejście na duży taras oraz ogromny ogród, który ma ponad 1000 metrów kwadratowych. Jest on usytuowany w pięknym sąsiedztwie lasu, które daje poczucie bliskości z przyrodą i spokoju.
So hard to forget it. All you do is pave the way so I could reinvent myself. You can watch me glow. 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 Love me right for a minute, even though I try so hard to forget it. All you did was pave the way so I could reinvent myself. You can watch me glow. You can watch me glow. You can watch me glow.
I could wait 1,000 days. You never wait for me, you never wait for me. Even when I ran away, you're all that I could see, you're all that I could see. When I could hardly walk on my own, I had to lift myself out of the trench below.
Pomiędzy pierwszym a pozostałymi mieszkaniami znajduje się taras. Pod tarasem jest garaż oraz duże pomieszczenia mogące pełnić funkcje użytkowe, takie jak magazyny, kotłownia, pomieszczenia gospodarcze i tym podobne, a pod mieszkaniem numer 2 znajduje się drugi garaż.
You can watch me glow. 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 You can watch me glow.
Nieruchomość znajduje się tuż przy głównym szlaku komunikacyjnym, a w najbliższym sąsiedztwie mamy centrum handlowo-usługowe z siłownią, centrum meblowe oraz Castoramę, myjnię samochodową, Biedronkę, dwie stacje benzynowe, a przy tej samej ulicy znajduje się centrum medyczne, w którym jest przedszkole. Nieruchomość, ze względu na swój charakter i położenie, ma ogromny potencjał inwestycyjny w stale rozwijającej się dzielnicy, jaką jest Osowa. Jeśli są Państwo zainteresowani lub mają więcej pytań, zapraszamy do kontaktu.
You can watch me glow.